A w międzyczasie chciałem dodać, że na środku rynku istniała w Żabnie tak zwana propinacja. Propinacja to był bardzo długi budynek. Kamila tu demonstruje tą, propin, tę propinację. To, był, to była własność Salamona Salpetra, ale ponieważ tam sprzedawał gorzałkę, piwo i, i jeszcze inne yy, wino, to była taka, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, wyszynk. Ale wokół tej propinacji odbywały się jarmarki. To się odbywały jarmarki. I proszę zwrócić uwagę, z tego miejsca, gdzie stoimy w tej chwili, widać dokładnie, gdzie ona sięgała. O, tak jak idzie róg, róg ratusza, aż sięgała tam praktycznie do budynku państwa Mleczków. To był długi, bardzo długi budynek, w którym, mówię,
Pani Marto, zapraszam.
jeszcze teraz w czasie rewitalizacji naszego rynku, kiedy koparki tu kopały pod fontannę i pod ten, yy, wykop, po prostu trafił łyżką w piwnicach tej propinacji, chociaż, chociaż ona cała nie była podpiwniczona, na skład butelek. A bu, butelki, nie, butelki z piwa pochodziły yy, z, od Sanguszki, hrabiego Sanguszki z Tarnowa. No i, i była taka sytuacja, akurat przyszedłem w momencie, kiedy tą łyżką nabrał te butelki, podniósł do góry, a ja mu macham do, do tego. A on nie wiedział, o co chodzi, tylko no, no i po prostu cofnął do tyłu i grrr tymi butelkami, tylko dwie się zachowały. No, ja mówię, on mówi, co pan chciał? Mówię, teraz to już nic. <laughs> Były sklepy również przy ulicy Otwinowskiej, tam i tam był między innymi jeden budynek, który zajmował yy, Weisberg, Weisberg. A z tyłu za naszymi plecami budynek urzędu. Tutaj się, to był najpierw budynek prywatny Jakuba Kurkowskiego. Na piętrze mieścił się sąd, a później Jakub Kurkowski dobudował od tego wejścia w tamtą stronę więzienie. I tam było więzienie żabnieńskie. Tak. Ta połówka od wejścia głównego do urzędu w tamtą stronę do, do tego drugiego budynku państwa Kurkowskich to było więzienie. Budynek socjalny plus budynek piętrowy z sześcioma celami. Otoczone oczywiście to było zaogrodzone murem. Za chwilę Państwo zobaczą resztki tego muru więziennego, bo tyle się tylko ostało. To.
W całym więzieniu. O, po prawej Państwa stronie widzicie taki załom tam w tym miejscu z drutem kolczastym. To, był, to, to jest pozostałość po żabnieńskim więzieniu. To akurat był spacernik w tym miejscu, a dom socjalny i, i cele były przy, tutaj w tą stronę urzędu. Ulica Jagiełły to była ulica, można powiedzieć, Jakuba Kurkowskiego, naszego byłego burmistrza, budowlańca, który budował domy jeden po drugim i sprzedawał naszym mieszkańcom Żabna. Tu, gdzie jest dzisiaj pawilon Wieczorek, była apteka dawniej pod gwiazdą, no ale niestety i ona już zniknęła. Skręciliśmy w ulicę trzeciego Maja, ona się tak nie nazywała. To była droga do Bóżnicy Żabnieńskiej. I już za chwilę zatrzymamy się po prostu w miejscu, gdzie były najważniejsze obiekty żydowskie, jeżeli chodzi o gminę żydowską. Pierwszym takim obiektem, o którym wspomnimy za chwileczkę i zobaczymy, Kamila właśnie prezentuje wam, szanownym państwu, zdjęcie Bóżnicy Żabnieńskiej. Zdjęcie pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Przywiózł je pan Adam Bartosz z Tel Awiwu, dyrektor Muzeum w Tarnowie. Dlaczego go zmyliło? Ponieważ tam pisze bodajże rolnicza spółdzielnia produkcyjna, prawda? U góry. Niemcy zmienili napis, zamurowali okna, zamurowali drzwi również.
Wspólnie, spółdzielnia rolniczo-handlowa.
Handlowa, no spółdzielnia rolniczo-handlowa. Ale teraz bardzo podejdźmy jeszcze. I chciałem Państwu uzmysłowić, w którym miejscu ona się znajdowała, ta, ta bóżnica. Ponieważ jedynie tylko wyobraźnia może nam tutaj pomóc. O, tutaj jak ja stoję w tej chwili na, środ- na środku ulicy, zwróćcie Państwo uwagę, zwrócona w stronę zachodu, zachod, zachodnim, tyłem w tamtą stronę, myśmy to nazwali mm, sadem Uramka, prawda? Ale jest jeden szczegół. Pani Dydyńska, nie, nie żyjąca już Alfreda Dydyńska, tutaj mieszkała w tym domu obok, po prostu rozszyfrowała, gdzie to było. Nie mogli tego rozszyfrować w Tel Awiwie, nie mógł pan Adam Bartosz. To trafiło do mnie, Wiesia Rudzińska przywiozła z Tarnowa i mówi, może pan się tym zajmie. Ja mówię, dobrze, spróbuję. To są te trzy obiekty, ale to weź, o, teraz to. Bo jeden szczegół. Proszę zwrócić uwagę na tę fotografię. Ja podejdę w tej chwili bliżej. Stań tutaj, w prawym dolnym rogu. Jak Państwo widzicie, to jest fragment kuźni pana Dydyńskiego.
A ponieważ obok mieszkała w tamtym następnym domu pani Alfreda Dydyńska, więc ona mi to wszystko dobrze, fajnie opowiedziała, jak to było, jak to z tym, ta, ona bardzo dużo rzeczy powiedziała mi o Żydach, ponieważ utrzymywała kontakt bardzo bliski. Dlaczego to są zamurowane okna? Bo Niemcy po wybuchu wojny chcieli upokorzyć Żydów, a jedynie mogli upokorzyć Żydów przez ich pracę. Bo Żydzi nie imali się pracy. Żyd wolił, wolił zawsze deko handlu niż kilo dobrej roboty, prawda? Jeżeli posiadali posiadłości ziemskie, to zatrudniali naszych katolików, naszych rolników do uprawiania. Tak samo było i w tym momencie. Tutaj Niemcy gromadzili zboże, wszelkie siano, bydło, czyli krowy, świnie i tak dalej. To było straszne upokorzenie dla ludności wyznania mojżeszowego. To było zdjęcie zrobione taki malutki format, taki jak przed wojną dawniej było robione zdjęcie, z domu państwa Panterów przy ulicy Jagiełły, w tę stronę tutaj, gdzie my jesteśmy w tej chwili. No oczywiście tego nic tu nie było, to było pusto. I tu widać wyraźnie bóżnica, mykwa, czyli łaźnia żydowska i dom modlitwy. I tu na tym zdjęciu to samo. Te, na podstawie tego zdjęcia pan Jasiu Wójcik odrysował te trzy główne obiekty żydowskie w Żabnie. E, tu widać bóżnicę, łaźnię i dom modlitwy, dom modlitwy żydowskiej.
Do tej drogi
A skąd tej drogi nie było? Absolutnie to było zawijasy, to był plac normalny, błoto, żwir i tak dalej, wysypane piachem, bo to była to, to, to ciekawe, bóżnica jakiej rozmiaru miała? Około piętnastu metrów długości, czy, czy dwudziestu, a tyleż samo prawie miała szerokości. Ten babiniec, który tu, e, przepraszam, pokażę. O, tą część bóżnicy, którą tu Państwo widzicie, to był tak zwany do, dostawiany babiniec. Tam było albo dla maluchów, czyli młodego pokolenia, albo dla kobiet, bo przeważnie Żydzi się modlili. E, materiał na budowę takiej bóżnicy przywozili Żydzi, plany dawali Żydzi, a wykonywali to mieszkańcy wyznania katolickiego. Oni się nie imali takich prac. Nigdy nie, nie było żadnych portretów bóżnicy, tylko były zwierzęta albo roślinność, ornamentyka roślinna. Gmina żydowska, jak już wspominałem, powstała w tysiąc sześćset siedemdziesiątym piątym, ale rozwinęła się w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim. Wtedy, kiedy powstał Kirkut, to zaczęły powsta- powstawać te obiekty. Pierwsza wzmianka na terenie Żabna pochodzi z tysiąc siedemset piętnastego roku tej bóżnicy, że wtedy była wybudowana, ale ona wtedy nie była wybudowana Po prostu z kamienia ani z cegły, tylko jakaś drewniana była. To samo było z mykwą, czyli łaźnią, która znajdowała się tutaj, o. Tak, żebyśmy ten dom, który jest w tej chwili stoi, to jest początek łaźni. Może masz... O, jest wspaniałe. To jest zdjęcie zrobione tu z tego bloku, z drugiego piętra. Dokładnie widać łaźnię, jak ona wyglądała. Tylko to jest ściana frontowa łaźni. Tu było wejście do mieszkania, tu mieszkali ludzie. On się, ona się kończyła mniej więcej tak, jak ten budynek się też kończy, tylko ona sięgała aż do połowy tego, tego placu, który tutaj mamy. No oczywiście co tydzień Żydzi kąpali się w tej łaźni, bo byli zmuszeni. Mykwa to była podstawa gminy żydowskiej i, i obowiązek po prostu żydowski. Zresztą jak byłem o taki jeszcze, to myśmy też korzystali z tej łaźni po wojnie w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Mamo, daj dwa złote <laughs> i idę się wykąpać. Tu była kotłownia, tu podgrzewano wodę, a woda przechodziła tam dalej. I tu był jeszcze jeden problem, bo pod koniec dziewiętnastego wieku wynikł problem kanalizacji od tej łaźni. I nasi radni podjęli decyzję, że wybudują specjalne ścieki do tego rowu tam, który szedł, dopóki nie, aż wybudują łaźnię.
Gdzie to szło? No. Do tej, tego... No. Mhm.
Czyli łaźnia została wybudowana około tysiąc dziewięćset piątego roku jako murowana już tutaj. I co jest ciekawe, do dzisiejszego dnia, tak jakbyście Państwo od, od narożnika tego budynku, który tu istnieje, Popieli, państwa Popielów, pod spodem idzie kanał takiej wysokości mniej więcej, metr, metr trzydzieści, metr pięćdziesiąt, który się kończył za, po drugiej stronie ulicy Tarnowskiej.
No tak.
Jeszcze nie tak dawno, kilkanaście lat temu, kiedy robiono remont, był, był lot do tego, bo się pytano nawet, co to jest za remont. W siedemdziesiątych latach dopiero łaźnia została za, y, zamknięta, a pod koniec siedemdziesiątych zburzona w ogóle całkowicie.
Żeby nie marnować, to podkładać.
A bóżnica została zburzona w czterdziestym trzecim roku przez Niemców. Szanowni Państwo, udało się odnaleźć w Żabnie fotografię, która prezentuje Dom Modlitwy Żydowskiej. I teraz troszkę wyobraźni. Tu z tego miejsca, gdzie ja stoję, budynek, ten blok, który jest trójka, tak jakby, bo jego nie, on nie istniał. Na jego miejscu istniała, istniał Dom Modlitwy Żydowskiej, wybudowany w okresie międzywojennym. To jest ten budynek tutaj.
Na zdjęciu widzicie Państwo tu koniec łaźni, tak jakby ta, ta ściana, prawda, bo ona się tu kończyła łaźnia, wychodziła i zaraz za nią przes, przesmyk i dom modlitwy żydowskiej. To był dom piętrowy, w którym y, nauki pobierali tylko Żydzi, w zależności w różnych kategoriach wiekowych. I, ale do czego zmierzam? A tu na zdjęciu rodzina państwa Wrześniowskich. To jest pani Basia, to jest pani Maria Wrześniowska, a tej pani to nie wiem, kto to jest. I to jest pani Jasia jeszcze, prawda, córka?
Tak, to są...
Ta, obrazująca. On był w ogóle zaraz po likwidacji getta żabińskiego, zaraz był spalony dach przez Niemców, zburzony, to znaczy nie zburzony, tylko spalony dach, w takiej ruinie był ten dom. O, to proszę zobaczyć te ruiny tego domu żydowskiego. Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy burmistrzem Żabna był Stanisław Pitaś, zezwolił mieszkańcom na rozbiór tego budynku, tych resztek budynków i te cegły ludzie pobrali sobie na budowę komórek, stajenek, takich przydomowych różnych no, pomieszczeń. I, i praktycznie po czterdziestym piątym roku już nic nie zostało. Goła ziemia w tym miejscu, które było. Tak samo jak i po Bóżnicy została się tylko łaźnia, o której tutaj wspominałem. I przechodzimy do ostatniego etapu naszej wędrówki szlakiem żabnieńskich Żydów. Przechodzimy do miejsca upamiętniającego getto żabnieńskie i wywóz Żydów do obozu w Bełżcu. Zresztą nie tylko w Bełżcu. Proszę sobie wyobrazić teraz to, cośmy tam opowiadali pod dębem i budynki, o których mówiłem, getto żabnieńskie, a więc mamy tutaj końcówkę budynku herbowej i tutaj jeszcze wzdłuż tego placyku były dwie, dwa, trzy budynki, aż do miejsca tej drogi tutaj, która jest nową drogą. Tej drogi nie było, tylko to było zaogrodzone. Getto było zaogrodzone drutem kolczastym. W tych kilku budynkach, pięciu czy sześciu, nie wiem dokładnie, te pięć domów i te dwa tu jeszcze przy ulicy Tarnowskiej były miejscem zgromadzenia ponad sześciuset Żydów w Żabnie.
Pięć domów.
Na terenie tego getta na szczęście znajdowała się piekarnia, prowadziła ją, prowadził ją Żyd Neugut. I oni jeszcze mieli możliwość, dopóki mieli żyto, mieli mąkę, mieli możliwość jeszcze wypieku chleba. No ale Został teren otoczony drutem kolczastym. Oni się bidoki nawet nie spodziewali, co ich czeka na pewno. Chociaż, chociaż znaczna część ludności żydowskiej opuściła nasze miasteczko już kilka lat przed wybuchem drugiej wojny światowej. Oni tak jakby przeczuwali. Niektóre domy sprzedawali, niektóre nie, ale tak jakby przeczuwali tą tragedię, która ma nastąpić dopiero w niedługim czasie. I teraz po, kiedy zaczęto likwidować getto, getto powstało, przepraszam, pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Otworzono getto. Zaczęto likwidować getto piętnastego września, również tego samego roku. Wywożono Żydów, część Żydów wywieźli samochodami do Tarnowa, a część, większa ilość oczywiście prze, y, przeszła marszem na stację kolejową w Żabnie, gdzie jechał pociąg od Szczucina i Dąbrowy Tarnowskiej. Widocznie obliczyli sobie, że nie wszyscy Żydzi z getta żabnieńskiego zmieszczą się do tego pociągu i musiano kilka samochodów do Tarnowa e, transportować tymi samochodami część Żydów. E, do czego zmierzam? Żydzi na rampę kolejową, o ile to tak można nazwać, w Bełżcu trafili dopiero siedemnastego września, czyli trzy dni trzymano ich w wagonach, oczywiście były zgony i tak dalej, bo musiały być zgony. Trzy dni czekali na zagładę. A w Bełżcu to był niesamowity obóz zagłady ludności wyznania mojżeszowego. On funkcjonował od bodajże od kwietnia do listopada, bo w listopadzie zaczęto już likwidować ten obóz, a zgładzono w nim, sami naukowcy nie wiedzą, historycy ile, czy pięćset tysięcy, czy sześćset tysięcy, a nawet niektórzy twierdzą, że osiemset istnień ludzkich żydowskich. Tam nie liczyli, nie zapisywali, nic nie było rejestracji. Wjeżdżał na rampę pociąg dwadzieścia pięć wagonów, bo dwudziesty szósty się nie mieścił. To były wagony bydlęce. Oni to, pociąg wjeżdżał pod taką rampę, a góry, ponieważ rosły sosny, były powiązane ze sobą, a to wszystko przez to, żeby samoloty z góry nie mogły obserwować, gdzie oni ich wiozą. I ci biedni Żydzi po prostu dwa pociągi dziennie były. I z takiego transportu zostali Zostali, zawsze ich golono, strzyżono, rozbierano i zaprowadzano do, nie wiem to, jak to nazwać, pomieszczenia gazowego, ale to, to jest w cudzysłowie powiedziane pomieszczenie gazowe, ponieważ w Bełżcu uśmiercano silnikiem od czołgów spalinami. Więc proszę sobie wyobrazić, jeśli stłoczono w małe pomieszczenie wielkości dużego pokoju sto ludzi czy ileś, jaką katorgę musieli przechodzić ciężką, za czym nastąpił zgon. A później nie było krematorium, tylko palono w dołkach i na stosach. Polewano ropą czy podkładano jakieś susze i po, po, po prostu podpalano i w ten sposób. Dlaczego zlikwidowano, zaczęto w listopadzie? Ponieważ już nie mieli gdzie, miejsca, gdzie Niemcy tych Żydów chować. Brak, brak było, brak było miejsca i, i zaczęli likwidować. Z Bełżca uciekło, o ile się doczytałem, tylko pięć osób. Z tego jedna osoba złożyła oficjalne zeznania. Jak to się stało i w ogóle co tam się działo. Obsługiwali to przeważnie więźniowie ukraińscy i część oczywiście Żydów, bo ich zatrudniano do palenia zwłok, do tego. A na koniec już, pod koniec obozu, kiedy już to w ogóle Niemcy zaczęli się stamtąd z Bełżca wycofywać, załogę, która jeszcze przeżyła, wypędzono na taką trampolinę. W dole oczywiście paliły się zwłoki i jeżeli nie skakali sami, to ich strzelali do nich i tak ich wymordowali całą załogę. Więc Bełżec jest okropnym wspomnieniem dla Polaków, dla Polaków, dla ludności żydowskiej. To był chyba, śmiem twierdzić, jeden z najbardziej mm, strasznych obozów, najbardziej tragiczny obóz, jeżeli chodzi o zagładę ludności wyznania żydowskiego. Nikt nie rejestrował, nikt nie tego, tylko brali wszystko, te kosztowności, niekosztowności Żydów do osobna, osobnych pomieszczeń, a ich zapędzali i na tym się kończyło. I przyjeżdżał drugi transport dziennie i właśnie w ten sposób aż tyle ludności żydowskiej. Tu nasuwa się pytanie, <clears throat> obojętnie, czy to byli ludzie wyznania mojżeszowego, czy to byli katolicy, bo również i nasi ludzie ginęli w tych obozach i wiemy doskonale z historii, jak to było, co Niemcy robili z Polakami również. Ale musimy sobie zdać sprawę z jednego. Jakieś ciężkie grzechy musieli ci ludzie popełnić, żeby ich taka kara spotkała.
To jest nie, nie, niewyobrażalne po prostu, żeby tak można było wytępić naród żydowski. I, i na te. Ja myślę, że kiedyś, po iluś tam latach, historia to osądzi i nie wiem, czy wymierzą sprawiedliwość, czy nie, czy dojdzie do jakiejś sprawiedliwości. W każdym bądź razie taka refleksja mi się właśnie nasunęła, ale no niestety przykra, ale prawdziwa. Tutaj na tej tablicy jutro będzie otwarcie, prawda? Tam jest fragment wiersza Janusza Stanisława Pasierba, tego naszego księdza, o którym mówiłem wcześniej. Tam jest umieszczony tekst pamięci żydowskich i mieszkańców Żabna i okolic. No bo w getcie byli nie tylko mieszkańcy Żabna, ale sprowadzili również Żydów miejscowych okolic, bo to była gmina żydowska, więc Otwinów, Nieciecza, Czyżów, Gorzyce, wszystko, chociaż tam było bardzo mała ilość ludności wyznania mojżeszowego. I tu ich właśnie skoncentrowali, a później wywieźli do Bełżca. Tam jest jeszcze po prawej stronie tablica wyjaśniająca, co to za miejsce. Jutro o godzinie szesnastej trzydzieści zapraszamy. Bo getto sięgało dotąd. Dlaczego w tym miejscu? Yy, urząd nasz, jeszcze myśmy dyskutowali, prawda, tu z panem Krzysztofem, wystąpiliśmy do I P N-u o zezwolenie, że chcieliśmy umieścić tablicę lub to, coś takiego tu na, na Herbowej.
Mhm. To naturalnie, nie?
Na Herbowej.
No. No.
Yy, wszystko było dobrze. Mariusz Czosnyka, Mariusz mu na imię?
Tak.
Mar- Marcin wyraził zgodę.
Marcin, Marcin.
Wszystko było zgodne z prawem. Mówi, gdzie obojętnie, gdzie państwo chcecie, tam sobie umieścić. To poszło do I P N-u. I z tego co wiem, po roku czasu zechciał I P N dać odpowiedź, że ponieważ jest to posiadłość już prywatna, więc oni nie wyrażają zgody na umieszczenie takiej tablicy. I w związku z tym tyle, co ja mam do powiedzenia.
Ale gdzie te miejsce getto, które, które budynki getto zajmowało?
Pan Paweł jeszcze chciał? No Knajpa stoi i tutaj ten, na zakręcie takie były. Zdjęcie jest, Kamila niech pokaże. Kamilko, pozwól z tym zdjęciem, gdzie było getto.
Ile budynków mogło być w takim?
Pięć od strony rynku i dwa tu od strony Tarnowskiej. Od domu Sambora, czyli od pani Panterowej.
Aha.
Od pani Panterowej. Jeden, to jest ten, przylegał do tego domu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, bo to już są te budynki, które tu były, no ich nie ma już. No. No. I tu był zakręt na Tarnów, gdzie my stoimy.
Tak.
I tu były jeszcze dwa domy. Jeszcze tu doktor Mateusz Kalita ostatnio znalazł wspaniałe dokumenty odnośnie ostatnich tygodni, prawda Mateusz? Tygodni, dni, że tak powiem, żabnieńskich Żydów tutaj na terenie getta i w ogóle Żabna. Może dwa słowa?
Oczywiście, jak najbardziej.
Udało mi się dotrzeć do relacji przetrwałych Hani i Racheli Goldman, które zamieszkiwały właśnie w, w budynkach, w których było getto. One przetrwały dzięki, no to były lata w ukryciu, ukrywały się w stodołach, w Sieradzy.
Nie, nie masz tu, żeby nie.
I, i jest relacja właśnie jednej z sióstr, która właśnie Racheli Goldman, zdecydowała się ona wrócić do getta. Wtedy już było getto, one oczywiście były, były w ukryciu w stodole. No i wspomina ten okres jako ten, ten właśnie czas powrotu do getta pewnej deszczowej nocy, bo wtedy można było z łatwością przemieścić się z Sieradzy tutaj. Oczywiście po kosztowności. Chodziło o to, żeby one tu mieszkały, żeby pobrać kosztowności, które zostały ukryte. No i wspomina ten okres bardzo tragicznie. Była to grupa ludzi upchana w, właśnie w, w, w tych kilku budynkach. Warunki były, były tragiczne i wspomina tutaj przy, obecny strach. Strach jako, jako odczucie, jako, jako właśnie to, ten, ten wszechogarniający strach, jako, jako no, otaczające, otaczające odczucie. No i mieszkańcy tego getta, czy też ludzie, którzy zostali tutaj, tutaj siłą zgromadzeni, dziwili się Racheli Goldman, dlaczego ona tu przyszła bez, bez opaski, bez gwiazdy Dawida na ręce, że ona oszalała, wręcz sugerowali. A, a jak wiemy, Rachela Goldman przetrwała, ludzie z getta no, zostali uśmierceni. Było, jest to, jest to o tyle interesujące, że, że tych relacji świadków jest, jest, jest niewiele. Tak jak wspomniałem wcześniej, Hania Goldman, Rachela Goldman, ich, ich mama, one przetrwały w Sieradzy, przetrwały w Stodole. Mamy również relację tutaj Gieni Dąbek, film Ostatnia Generacja, jest to również wartościowe, wartościowy ślad i myślę, że warto, warto zagłębić się, bo jest to, jest to niezwykle, niezwykle interesujące.
Po prostu przypomnieć. Mianowicie, chyba to było w dniu, kiedy Niemcy likwidowali getto, mama mnie wysłała po drożdże.
Ja potrzymam.
Ja mieszkałem dwieście metrów od stacji kolejowej, więc do, do rynku miałem ten kilometr. Cały czas szedłem jako mały chłopiec, siedem lat. Mówię drożdże, drożdże, bo po drożdże szedłem. I doszedłem na winkiel, tutaj gdzie przedtem był sklep, teraz ten dom jest Gaików, ale tam były drzwi i tam był sklep.
Schwarzmanów. No.
I, I w ten czas, jakbym podszedł na ten winkiel, widzę, że idzie, jedzie furmanka w pace, jak to mówią, para koni, furman po lewej stronie, a na y, wozie Były trupy Żydów, które to na tych y, po prostu kamieniach jeszcze się to wszystko ruszało.
Tak.
I wszedłem do sklepu, jak ten furmanka przejechała w kierunku Dąbrowy, powiedzmy na getto chyba, na, te, na cmentarz. I byłem taki zdenerwowany, nie wiadomo co jest, jak wszedłem do sklepu, nie zapomniałem, tak jak to mówią, języka w gębie. Bo te pani mi się pyta, po co przyszedł. No, mówi, no nie pamiętam, zapomniałem.
Szanowni Państwo, serdecznie Wam dziękujemy za ten dzisiejszy spacer w strugach deszczu, chłodno, zimno.
Wytrzymaliśmy.
Kończymy dzisiejszy spacer w tym miejscu. Mam nadzieję, że jutro w tym miejscu się spotkamy. Godzina szesnasta trzydzieści. Odsłonięcie uroczyste tej macewy pamięci, a później o siedemnastej trzydzieści koncert muzyki klezmerskiej, muzyki żydowskiej w wykonaniu zespołu Klezmorim Trio. Serdecznie na to wydarzenie zapraszamy. A po koncercie zwiedzanie wystawy zatytułowanej Jorcajt, gdzie między innymi zdjęcia z pobytu grupy cadyków w Żabnie, więc będzie można zobaczyć, jak to wyglądało w dwa tysiące piętnastym roku. Serdecznie myślę, że w moim i Państwa imieniu dziękuję naszemu przewodnikowi. Panie Pawle, wielkie brawa. Serdecznie Panu dziękujemy.
Pokaż to.